Cześć, ostatnio kiedy byłem odwiedzać widzów, spotkałem jednego kolegę, jest na ostatnim, jednych z ostatnich moich filmów i wędkował właśnie na tym kole i mówiłem, że może tu usiądę, a pojechałem gdzie indziej, a jednak skusiło mnie, bo pamiętam jak powiedziałem na filmie, że ja nigdy tu nie połowiłem żadnych ryb, więc jestem, jestem już rozłożony, przygotowany, wygruntowany, pelety porobione, stanowiska obrane, rzucamy perfidnie przed siebie, jest dużo ludzi, musimy jakoś to zorganizować, żeby było fajnie. Ja się zabieram już za pierwsze rzuty i się do Was odzywam. Ale, ale, przed zaczęciem musisz zostawić łapkę, komentarz i zostawić subskrypcję, bo to pomaga rozwijać się mi i dla Was więcej będzie filmów. Zostaw łapkę, komentarz, subskrypcję i zaczynamy. Zacznijmy od Haribo. Pomarańczowe. Ostatnio ładnie się nam spisuje tu na wodach. Pelecik już mam gotowy. Dumbbellsik na bagnet. Jest dużo ludzi, więc będę starał się mówić do Was cicho, żeby ludzie tutaj nie pomyśleli, bo już się na mnie gapili. Dobra, ja pierwszy podajnik przygotowany. Opa. Gotowy. Odkładamy na półeczkę wędka i oddajemy pierwszy rzut. Drugą wędkę skunksa spróbujemy. Zacznijmy od różowego. Dam już go sobie do peleciku. Mamy śmierdzącą mieszankę. Ok. Podajnik sobie przygotujemy. Dumbbellsik do środka. Obsypujemy, trochę przyciskamy. Pamiętajcie, że to co jak ja wędkuję, to ja się sam uczę amatorsko tej metody, więc nie chcę wam mówić, że ja to jestem specjalista jakiś, ale myślę, że razem z wami dojdziemy do sukcesów i będziemy łowić bardzo piękne ryby. Ja oddajemy drugi rzut. Trzeba uważać, bo za mną jest pełno krzaków. Nie wiem, ale coś siedzi. Może być mały karpik, ale coś idzie. O, chyba leszcz będzie albo karaś. Zadopnę drugą wędkę. No ale na razie idzie ładnie w naszą stronę. Bardzo delikatne branie. Chyba leszcz będzie.
Tak, mamy pierwszą rybę. Mamy leszczyka. Pierwszy gościu. Nie jest jakiś za duży, ale pierwszy jest. Wypuszczamy do wody i po następnego. No, podajnik nabity, przygotowany. Oddajemy rzut. Zmiana dumbbellsika. Zmienimy na jasny Core Power. Jest czwarty rzut, jedna rybka. Spróbujemy zrobić Core Power, a jak się nic nie uda, to będziemy myśleć co dalej. Ostatni rzut na różowego skunksa i zmienimy chyba na białego. Zobaczymy, bo na różowego na razie ani drgnięcia. Na Core Power też były dwa takie delikatne brania, że nawet nie zdążyłem chwycić za kamerę, żeby wam tego nagrać. Mamy coś większego i staram się to wbić w zaczep. Muszę to wyciągnąć z zaczepu. A to jest coś większego. Mamy ładną rybkę, ale ona idzie normalnie jak kołek. To będzie na pewno ładny karp. Pomalutku. Będziemy się z nim spieszyć. Bardzo delikatne branie.
Karp, co? Karp będzie.
Mamy tu pana na ławeczce Polak. Ładnie nam kibicuje. Będziemy go się starać.
Kulka czy kukurydza?
Ładny będzie. Na pewno mi przeszedł już przez drugą wędkę.
Metoda to. Nie umiem łapać, ja, ja nie łapię ta, że się musisz tam martwić. Ja łapałem tutaj pięć zakrętów.
Spróbujemy go troszeczkę odbić, bo on nie jest głupi. On tu wie, że tu jest zaczep. Idzie ładnie, ładnie, ładnie w stronę brzegu. Chodź tu. Idzie w brzeg. Jest, wyszedł ładnie. Przygotujmy sobie już podbierak. Idzie na pod drugą wędkę. Jest podhaczony. Nie, nie jest podhaczony. Pięknie. Mamy dziadygę. Jest maluszek. Nieduży, ale jest. Cieszy. Karpik. Ładny. I do wody. Ale dzikus. No, był u nas pan. Strasznie dużo gadał. Nie mogłem z wami się odezwać. No ale cóż, już jest wszystko ok. Mamy karpika, leszczyka, więc już wypadł udany. Liczę, że jeszcze coś się uda dopaść. No, odezwę się do was za chwilę.
No to papa.
Mam rybę. No, widzowie, chyba mamy kolejnego karpia.
Coś kopie. O, teraz płynie trochę. Nie wiem, tak leszczowo teraz idzie. Czyżby glut? Karaś. O, ładny. No, karasisko. Piękny karasik. Ale dziwną ma płetwę. Masakra. Ale tak, jest piękny, ubity. Dobra, do wody. Mam rybę. Najlepsze jest to, że ryba wyszła. No to będzie leszcz. O, jakieś uderzenie, może karaś. Zmieniłem tu przynętę. A, idzie jak leszcz. Zero walki. Ta, to jest na sto procent leszcz. Mamy leszcza. No na razie fajne mamy komplet. Dwa leszcze, karp, karaś. No kurde, chciałbym złowić jeszcze liny. Wiem, że tu są. Ale to inaczej muszę się na nie zabrać. Czekamy na ostatnie brania. Ja już się pomału będę zwijał. Jeszcze myślę po tym rzucie i po jeszcze jednym i to już będzie koniec.
Mamy chyba karpia. Żeby on w ten zaczep tam się nie ładował. Bardzo nam płynie w prawą stronę. Na pewno to jest karp. A jak nie karp, to no by to był lin. Płynie do nas. Bardzo podejrzana sprawa. Te głupi płynie do nas. A czyżby to był leszcz? Co to jest? Karp. Bo jeszcze za wcześnie. No puść ręcznik. Dobra. Mamy go. Nie wierzę w to, co się dzieje, ale jest i drugi. Ej, spokój, chwilka i cię wypuszczam. Taki maluszek. Drugi dzisiaj się uda. trzydzieści sześć centymetrów. Piękne karasisko. Kolejne, ale ten brzuch. O, Wrzucamy go do wody. Szybka akcja. Karp i karaś dosłownie w tym samym momencie udało się. Ja już kończę, zaraz się odezwę do Was na podsumowaniu, co tu się wydarzyło. To by było na tyle. Wypad udany, dwa karpie, dwa leszcze, dwa piękne karasie. Wszystko zdublowane. Kurde, oby więcej takich wypadów na tą wodę. Mówiłem, że mi okrągłe nie daje ryb. Przełamałem to w końcu. Dało ryby. I pamiętaj, zostaw łapkę, komentarz i do następnego.